Siemanko, z tej strony Filip i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. W tym odcinku będę kopał diamenty, jak jakieś znajdę w ogóle. No ściszę może gierkę. O. No już mnie może lepiej słychać. W ogóle wydrobiłem łuk ze szkieleta z zniszczalnością jeden. Muszę zrobić kilofiki. Najlepiej dwa żelazne. Jak się nie uda, to trudno. Jak się nie uda znaleźć diament. Może się spotkamy, jak coś ciekawego znajdę. A redstone'a będę omijał. Bo go już mam dużo, a tam często się nawet pojawia ten redstone. No, znalazłem pierwszy raz na tym świecie złotko. To dobrze. No nie, chyba nie pierwszy raz. A to znalazłem już w kopalni, ale to jak było w kopalni, a teraz ja sam robię dziurę. Żeby mi gravel tylko na głowę nie spadł. No i lapis obok. obok.
Ostatnio to w ogóle żelaza nie mogę znaleźć. Na początku tak dobrze szło, że widzieliście, ile jeszcze mam żelaza. A już sobie zrobiłem już kilka kilofów, wykończyłem. Nic z tego, tylko redstone i lapisy. To dobrze, że lapisy, ale nie mam co enchantować przez ten lapis. Nie mam z czego znaczy enchantować. No, żelazko znalazłem nad głową akurat. Potem jeszcze zobaczę, czy innych run nie znalazłem, nad, nie przeoczyłem nad głową. Redstone przynajmniej daje dużo expa, dzięki niemu mam większość leveli na sobie. Ciekawo, niechcący wykopałem gravel, a tu żelazo jest. Ajajaj. No i też węgiel. A na później sobie ten węgiel zostawił. No, jaskinia, dobrze, bardzo dobrze. Oświecam wszystko, żeby nikt mnie nie dopadł. No i złotko, to dobrze. No szkielet.
No, zapowiada się ciekawie. Ale chyba diamentów nie będzie, niestety nie ma. No nie chce mi się tego węgla już kopać, już mam go ponad tak. No w skrzynce mam więcej. A może jednak nie mam? Zawsze się wydaje, że ma się dużo węgla. Już niedługo będę musiał wyjść na zewnątrz, bo jedzenia brakuje. Ale zadupię. Dobra, zatrzymam ten filmik na chwilę. Znalazłem złotko i po drodze lapis lazuli, więc jest fajnie. Ale wolałbym diamenty. W ogóle to mi gravel wodę zabrał. Jakiś śmieć. Muszę pójść po inną wodę. Tylko gdzie jest inna woda? Hmm, ciekawe. Już wypadł drugi kilof, więc już kończę odcinek i idę do swojej podziemnej bazy.
I tam gdzie skrzynka to mój dom, tylko sobie tak patrzyłem. No widzicie, ile już mam węgla. Chyba nowa skrzynka będzie potrzebna i będę musiał wyjść na dwór. A to idę już do innej gierki X D. <laughs> Zapraszam was na od- kolejny odcinki, papa.